Hej, siemano wszystkim, z tej strony Janusz, witajcie w kole-, e, wróć, nie w kolejnym, tylko w wyniku, w wyniku konkursu e, na gry na moim kanale. To tak, no to dziękuję wszystkim za to, że wzięliście udział w tym konkursie. Mały to mały, no siedem, siedem kluczy, no to nie wiem, czy to jest tak mało, ale no jest, dobra. No to tak, no to laureaci, miejsc nie ma. Yy, tylko powiem, że kto dostał, no to tak. Yy, zacznę tutaj tak. Yy, no to niki, nie wiem, czy tu niki mogę wymieniać. Dobra, no to tak. Pierwszy, no dobra, nie, dobra, ja to mam po kolei zapisane i to, to tak. Pierwszy jest tak, Tobiasz dostał Fira trzy, Rysiu, Krejsa dwa, Nolan, Mirror's Edge na Steama, Tukan dostał Mirror's Edge na Origina, Hardcore kanał dostał i teraz uwaga, bo to źle przeczytam, Baraut, Parasite, Ultimate Box na Origina, a i Zyzgen dostał Dead Space'a. Dobra, no to, to chyba już było na tyle. Klucze dostaniecie w piątek, tak? W piątek, w piątek, w piątek, w piątek dnia dwudziestego drugiego. Premiera Asasyna. To to jeszcze raz dzięki za udział wszystkim. Pozdrawiam i trzymajcie się do kolejnych konkursów i filmików. No to trzymajcie się, cześć.